Zobaczcie, jaka ładna ziemia tutaj.
Siemaneczko, będzie kilka filmów, jak zakładamy oczyszczalnię przydomową, plus też dłuższy film wpadnie. Także szyku, szykuje się fajna seria filmów z humorem oczywiście. Zresztą, oglądajcie.
Coś tam strzela. Zaraz będzie misja, tu będziemy kopać tutaj. I tutaj zbiornik pójdzie. No. A więc tak. Tu będzie rewizja. Cyk. O, elegancko. Robaków nie ma. No ale mówi tutaj Sebastian, że nie będzie robaków w gruzie. <laughs> Cyk.
Jeszcze to przez to.
O. Majster zapierdala koparką, zna się na rzeczy. Zobaczcie, jaka ładna ziemia tutaj jest. No czarnoziem cały czas. Zobaczymy, jak pod zbiornik będzie kopane. Czy woda będzie wybijać. To się najbardziej boję o to. Gdzie te gruzy, nie? Nie ma. <laughs> To miało być i nie ma. Elegancka ziemia jest. Żeby nie było. Że byle co leży. No. Rura się robi, patrz jaki sprzęcior fajny. Powozisz mnie na tym? <laughs> Kurwa. No. A tu dla mnie stoi. Jeszcze jeden taki transport przyjedzie.